Witam Was wszystkich, wszystkich w kolejnym dniu gotowania. Dzisiaj będzie na śniadanie omlet z pieczarkami z boczkiem, a na obiad będą burgery z kurczakiem i z dipem z awokado. Wszystko szybkie, proste. Na bułki nie będę pokazywał, jak robię, bo już bułki widzieliście, jak robię. Chociaż dzisiaj mam inną, ale ta bułka zostaje w moim sekrecie, bo będzie tylko u nas po prostu w knajpie do burgerów, więc to mój sekret taki <laughs> jeden mały. No dobrze, ale zaczynajmy. A, na początku pamiętajcie o subskrybowaniu, o, o pisaniu komentarzy i o kciuku w górę. A teraz możemy już gotować. Roztapiam trzydzieści gram smalcu na patelni i robimy za chwilkę dalej. Dobrze, tutaj mam kurczaka do burgerów. Pierś jest przekrojona na pół i później na pół z góry, czyli zostają cztery takie kawałki. Tak mniej więcej, żeby były cztery równe kotlety. Ona jest z pieprzem, z papryką słodką i z ziołami prowansalskimi. Zostawiona specjalnie tak z pół godzinki, niech sobie poleży. Jak widać, już tutaj tłuszcz się roztopił, rozgrzał, więc dodaję pieczarki z boczkiem. Niech się podsmażą. Tutaj mam starty ser i dodaję do tego sera pięć jajek, oczywiście bio. Trochę dam pieprzu do tego, soli nie daję, bo jest ser, boczek, więc wystarczy. Mieszamy z serem jajka. Cheddar dzisiaj też od krów, e, które pasą się na łąkach. Podobno, zresztą widać po kolorze, zaraz jest inny kolor. I wlewamy na patelnię do pieczarek i boczku.
I mamy omleta zrobionego. Omlet jest na jedną osobę, porcja tym razem, obiad będzie <clears throat> porcja na trzy osoby. Zmniejszamy ogień, przykrywamy na chwilę i niech się ser roztopi, jajka zetną, a ja mogę sprzątnąć. I tak wyszedł omlet. dziesięć minut roboty, śniadanie gotowe. Śniadanie zrobione, roztopiłem na patelni trzydzieści gram e, smalcu i teraz możemy smażyć kurczaki. Prowadzimy tłuszcz i kładziemy kurczaczka. Myślę, że trzy cztery minuty góra z każdej strony. Teraz bierzemy awokado, u mnie bio, dwie sztuki. Tak naprawdę nie wiem, czy jest sens kupowania awokado bio, bo przecież awokado ma grubą skórę. Tak naprawdę, żeby coś się przedostało, jakiejś chemii, to nie wiem, czy to jest realne. Dodajemy do miseczki. Awokado mamy. Teraz osiemdziesiąt mililitrów e, oliwy z oliwek. Lejemy osiemdziesiąt gram oliwy. Dwa ząbki czosnku. Ja dałem trzy, bo małe. Trochę soli. I widelcem rozdrabniamy, mieszamy. Kroimy pomidora. Podsmażamy bułkę. Jeszcze do awokado dodajemy papryczkę chili ostrą.
O. Bułeczki podsmażone. Kładziemy liść sałaty lodowej. Pierdziele. Do tego kładziemy pomidorka. Akurat nie na tej połówce bułki, tylko na tej. Dajemy trochę awokado. Na to kładziemy kurczaczka. Pomidorka. Awokado. I liść pekiński. I przykrywamy bułeczką. Ła! <laughs> I wygląda to tak. Zobaczcie, nowa buła. I tak wygląda. Buła bardzo podobna do tych węglowodanowych, które są do burgerów. Tylko że ma niecałe trzy gramy węglowodanów.